Dele Alli napadnięty we własnym domu. Co się stało? Kuzyn Leo Messiego opowiada o tym, jak wyglądało dzieciństwo gwiazdy Barcelony. Ciekawie na pewno nie było. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat Roberta Lewandowskiego, który wychwala Leroya Sané. Jeżeli pojawią się kibice, będzie walkover, co grozi Borussii Dortmund. Kalidou Koulibaly znowu rozchwytywany, gdzie zagra w następnym sezonie, a także o Mario Balotellim, który nie umie gotować. Zachęcam was do odświeżenia subskrypcji, aby nie przegapić najnowszych filmów, ponieważ już jutro wraca Bundesliga. A także na dziś podrzucam wam zagadkę. Gdzieś na tym zdjęciu ukrył się Zlatan Ibrahimowicz. Ciekawie, czy go znajdziecie. Powodzenia! A odpowiedź będzie na Instagramie Landryty w Instastory. Zapraszam do oglądania. Napady na posiadłości piłkarzy, co przerażające, zdarzają się coraz częściej. Doświadczył tego między innymi Arkadiusz Milik, którego bandyci napadli, gdy ten wracał do swojego domu po rozegranym spotkaniu. A teraz celem podobnego ataku stał się Dele Alli. Przedwczoraj, gdy Dele wspólnie ze swoim przyrodnim bratem grali w bilarda, rabusie wtargnęli do ich mieszkania. Mieli przy sobie broń w postaci noży i niestety ich użyli. Piłkarz, jak i jego brat zostali zaatakowani nożem. Jednak całe szczęście nie była konieczna interwencja lekarzy. Skradziono biżuterię oraz zegarki. Do tej pory nikt nie został aresztowany w tej sprawie, a ani klub, ani sam piłkarz nie wydali oficjalnego komunikatu. Dele Alli mieszka w Londynie, w dzielnicy Brent. Robert Lewandowski dolewa oliwy do ognia. O transferze Leroya Sané do Bayernu Monachium mówimy już naprawdę bardzo długo. Na razie jednak konkretów nie widać. Polski napastnik w wywiadzie dla Goal kropka com na nowo rozpalił marzenia kibiców o transferze Sané do bawarskiego klubu. Jest wiele spekulacji. On jest świetnym graczem o wielkich umiejętnościach, który bardzo dobrze współpracuje z kolegami z drużyny. Nie mówię tylko o Premier League czy Champions League. On już za czasów gry w Schalke był znakomity. Na pewno pomógłby nam w grze znaleźć nowe rozwiązania. Już jutro o godzinie piętnastej trzydzieści na boisku pojawią się piłkarze Borussii Dortmund oraz Schalke. Problem w tym, że są to kluby, których kibice raczej nie darzą się zbyt ciepłym uczuciem i wiele razy dochodziło do starć. Mecz odbędzie się w Dortmundzie i jak możecie się domyślić, z racji tego, że jest to szlagier i będzie to pierwsze spotkanie od ponad dwóch miesięcy, zainteresowanie jest ogromne. Władze ligi zaapelowały do kibiców wszystkich drużyn, aby nie gromadzili się pod stadionami. Jeżeli w meczu B V B z Schalke czy też innym spotkaniu dojdzie do gromadzenia się fanów przed stadionem czy też w innych miejscach, spotkanie najpewniej zostanie zakończone walkowerem na korzyść drużyny przyjezdnej. Cristiano Ronaldo na pewno by chciał, aby jego syn został jego następcą i podobnie jak on podbił świat piłki nożnej. Portugalczyk niedawno powrócił do Turynu, gdzie przygotowuje się do wznowienia sezonu. Trenuje również jego syn, który mimo młodego wieku przyucza się do zawodu, a idzie mu chyba naprawdę nieźle. Zresztą zobaczcie sami.
Być może wydaje się, że Leo Messi musi mieć bajeczne życie. W końcu jest jedną z największych gwiazd futbolu. Jednak nie zawsze tak było, że każdy odnosił się do niego z szacunkiem i wielkim uznaniem. Maxi Bianco, czyli jego kuzyn, który swoją drogą również jest piłkarzem, powiedział, że w dzieciństwie Messi nie miał łatwego życia. Jego starsi koledzy nie mogli przeżyć tego, że taki mały Leo orał ich na boisku. W naszej dzielnicy Leo grał razem z nami, my zazwyczaj byliśmy od niego więksi. Starsi kumple mówili, że jest szalony i mam go zabrać do domu, bo go zabiją. Chcieli go bić, ale on się z tym pogodził. Gdy miałem osiem czy dziewięć lat, wstawałem wcześnie w soboty, żeby oglądać, jak gra. Robił niesamowite rzeczy, nie mogłem w to uwierzyć. Liverpool nie słynie z przeprowadzania wielkich transferów za grube miliony euro czy też funtów. Jednak to może się zmienić w tym okienku transferowym. Zdaniem Le Ten Sport Liverpool jest jednym z kandydatów, aby pozyskać Kalidou Koulibaly'ego. Jego transfer był bardzo bliski już w dwa tysiące siedemnastym roku, jednak wtedy zdecydował się pozostać w Napoli, a gdy jego forma spadła, już nie budził takiego zainteresowania wśród innych klubów. Dalej jednak jest łakomym kąskiem i takie kluby jak Real, P S G czy F C Barcelona z chęcią by go przygarnęły. Jednak przeszkodą jak zawsze będzie cena. Senegalczyka będzie można kupić za około osiemdziesiąt, a może nawet sto milionów euro, a powodem tego jest jego kontrakt, który obowiązuje jeszcze trzy lata. Liverpool w jego sprawie miał już rozmawiać. Paryski klub również jest bardzo zaangażowany ze względu na równie zaawansowany wiek Thiago Silva. Brazylijczyk ma już trzydzieści pięć lat i środkowy obrońca za chwilę będzie potrzebny. Nie możemy również zapominać o Newcastle, które po zmianie właściciela dysponuje nieprzebraną gotówką i transfer Senegalczyka nie będzie stanowił problemu. Jednak oni w przeciwieństwie do innych klubów nie są w stanie zaoferować mu gry w europejskich pucharach. O talencie Paula Pogby chyba nikogo nie trzeba przekonywać. Zdecydowanie jest to jeden z najlepszych pomocników w lidze. Niestety jego zachowanie i podejmowane decyzje często odbiegają od tego, jak powinien zachowywać się prawdziwy piłkarz. Jednak Luke Shaw, jego kolega z drużyny, przekonuje, że Francuz ma wszystko, by być najlepszy na świecie. Jest duży, silny, ma błyskawiczne reakcje. Szczerze mówiąc, on ma wszystko, aby być najlepszym pomocnikiem na świecie. Ciężko się z nim gra i trenuje. Zabrać mu piłkę? Niemożliwe, chyba że w kilka osób. Dokładnie wie, jak osłonić piłkę. Ma genialne uderzenie i znakomite, dalekie podanie. Na czas bez piłki oraz izolację narzeka Mario Balotelli. Piłkarz w wywiadzie dla Football Italia powiedział, że izolację musi spędzać sam i bardzo doskwiera mu brak kogoś bliskiego. Jeśli podasz mi teraz piłkę, nie jestem w stanie jej opanować za pierwszym dotknięciem. Minęły dwa miesiące, odkąd dotykałem piłki. Wariuję przez ostatnie dwa miesiące, od kiedy jestem sam. Moja córka jest w Neapolu, a syn w Zurichu. Nie mam kontaktu z mamą, aby jej nie narażać. Nie umiem gotować. Przez pierwsze dni jadłem karton oraz tynki ze ścian. Całe szczęście teraz zamówiłem catering.
Wczoraj informowałem o tym, że Adrien Rabiot nie pojawił się w Turynie, mimo tego, że wszyscy inni piłkarze wrócili do Włoch, aby odbyć kwarantannę i za dwa tygodnie móc normalnie trenować. Media informowały też, że palce w tym całym zamieszaniu musiała maczać jego mama, która już nieraz mieszała się w relacje swojego syna z klubem. Tak było na przykład w Paryżu. Jednak dziś na Instagramie piłkarz żartował sobie z tych doniesień. Napisał, że są to fake newsy i nie można wierzyć we wszystko, co media napiszą. I tak, oczywiście to jest prawda, ale na jego Instastory zareagowała prasa, między innymi La Gazzetta dello Sport, która dalej twierdzi, że cała sytuacja jest nie do końca jasna. On jako jeden z ostatnich piłkarzy pojawi się w Turynie. Możemy dowiedzieć się też, że władze klubu są wściekłe w ogóle za tą całą sytuację, jednak szczególnie za to, że to ujrzało światło dzienne i zostało nagłośnione przez media. A te same informacje potwierdza Sky Sport Italia. Philippe Coutinho najpewniej w tym sezonie na boisku już się nie pojawi. Powodem jest odnowienie kontuzji kostki. Brazylijczyk przeszedł trzy tygodnie temu operację, która swoją drogą została opóźniona o ponad dwa tygodnie. A to może pokrzyżować plany F C Barcelony dotyczące sprzedaży Coutinho. Oczywiście w obecnej chwili jest wypożyczony do Bayernu, ale jesteśmy prawie tego pewni, że Bayern nie zdecyduje się go wykupić. Wielkie zainteresowanie ma wyrażać Chelsea, która ponoć szuka ofensywnego pomocnika, a według brazylijskich dziennikarzy właśnie kogoś takiego szuka Frank Lampard. Rivaldo, czyli brazylijska legenda piłki nożnej, uważa, że kontuzja nic nie zmienia, a jego rodak dalej jest rozchwytywany na rynku transferowym. Jose Mourinho chce za wszelką cenę powrócić do gry. Wczoraj odbyło się spotkanie menedżerów Premier League. Portugalczyk zapewnia, że jest pewien i gotowy powrotu na ławkę trenerską. Jego zdaniem piłka nożna powinna wrócić, gdy to tylko będzie bezpieczne dla każdego, ale nie należy tego opóźniać. Chcę trenować i jestem zdesperowany, aby Premier League wróciła, gdy to będzie bezpieczne. Inne ligi przygotowują się do powrotu, my też musimy. Jestem dumny z tego, w jaki sposób moi gracze nie marnowali czasu i utrzymywali formę. Wykazali się profesjonalizmem oraz determinacją. Było to ciężkie przez obostrzenia, ale dali radę. Każdy z nich był zaangażowany w pracę indywidualną. Czekamy teraz na pozwolenie treningu w małych grupach. To będzie kolejny krok. Mundo Deportivo informuje, że już nie tylko Manchester City, ale także F C Barcelona powalczy o Milana Škriniara, czyli obrońcę Interu Mediolan. Słowacki piłkarz w tym sezonie może pochwalić się imponującą liczbą celności podań na poziomie dziewięćdziesięciu dwóch i trzech dziesiątych procent. Żaden inny piłkarz z ligi nie może pochwalić się takim wynikiem. Jeśli do tego transferu by doszło, Inter musiałby znaleźć zastępstwo. A tu w tej roli są wymieniani Kalidou Koulibaly, Samuel Umtiti oraz Upamecano. Pep Guardiola poszukuje pewnego i walczącego środkowego defensora. Musi kogoś takiego pozyskać, bo braki na tej pozycji były widoczne w obecnym sezonie. Škriniar ma być idealną opcją.
Owen Hargreaves, były piłkarz Manchester United, zapewnia, że Czerwone Diabły zrobią wszystko, aby w tym okienku transferowym sprowadzić Jadona Sancho. Jest on celem transferowym numer jeden. Podobno rozmowy między klubem a agentem zawodnika na razie zostały spowolnione przez obecną sytuację na świecie, ale United miało wyłożyć na stół potężną ofertę, na którą ma polecieć piłkarz. Chodzi tutaj oczywiście o numer siedem na koszulce. Ed Woodward, czyli dyrektor wykonawczy United, zapewnił, że Sancho od razu dostanie numer siedem, jeżeli tylko zdecyduje się na transfer na Old Trafford. Zawsze mówili nam, że w każdej sytuacji należy szukać pozytywów i choć to, co obecnie dzieje się na świecie, jest naprawdę straszne, to nawet w takiej sytuacji idzie znaleźć jedną pozytywną rzecz. Chodzi właśnie o rynek transferowy. Sądzę, że po pierwsze kluby będą przeprowadzać mniej transakcji, a po drugie te, które będą realizowane, będą o wiele bardziej przemyślane niż miałoby to miejsce wcześniej. Na dziś to koniec, dzięki za oglądanie. Oczywiście zachęcam do zaznaczenia dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych filmów. Zachęcam Was również do obejrzenia historii piłkarzy, na przykład Ter Stegena, Mohameda Salaha czy Virgila van Dijk'a. Myślę, że się nie zawiedziecie. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!